Dzień dobry, moi drodzy, minął rok. No już ponad rok, od kiedy używamy gazu, pierwszy rok, więc mogę z wami się podzielić zużyciem i moimi przemyśleniami. W ogóle swoją drogą nie odśnieżyłem raz, bo nie mam łopaty, a nawaliło i teraz się bujam, nie? Z lodem. Idziemy najpierw, słuchajcie, sprawdzić stan licznika. Od razu sobie sczytamy za ostatni, ostatni miesiąc. Zobaczymy, ile tutaj wyszło. Robimy zdjęcie. tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem metrów sześciennych. No dobra. Idziemy teraz do domu, przed komputer. Co krzyczysz tam, co krzyczysz? Zobaczymy, ile było wcześniejsze, ile przez miesiąc zużyliśmy gazu teraz. W zasadzie ten grudzień, słuchajcie, był bardzo mroźny, bo było minus dziesięć u nas. Ten styczeń to tak, tak sobie, no ale też, też były minusowe temperatury w zasadzie przez większość czasu. Także zobaczymy zaraz, jak to wszystko wyjdzie w liczbach. Dobra, teraz jak możecie zobaczyć, y, ostatni stan licznika to jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden metrów sześciennych i jest to odczyt z trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to tym będziemy się sugerować, jeżeli chodzi o to rozliczenie, o to rozliczenie roczne. Ale teraz, żeby powiedzieć Wam, moi drodzy, wpiszemy odczyt. tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden było w grudniu, teraz jest tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. No i dobra, tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden minus tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem, w sensie na odwrót, dodaje nam sto dziewięćdziesiąt sześć metrów sześciennych gazu od trzydziestego grudnia do dwudziestego ósmego stycznia. Patrząc na poprzednie miesiące, za sam grudzień wyszło dwieście dwadzieścia dziewięć metrów, więc y, myślę, że to, myślę, że to jest y, spoko wynik. Wcześniejszych, słuchajcie, tak naprawdę danych nie mam, bo tam było takie że, y, rozliczenie y, szacowane. W ogóle dobrze się składa, bo to zmieniłem. Udało mi się zmienić to rozliczenie. Wariat. Usiądę sobie. Udało, żeby się nie kręcić. Udało mi się zmienić, słuchajcie, to rozliczenie szacunkowe, szacowane na rzeczywiste i to jest faktycznie lepsze, no bo bez sensu płacić, płaciłem tam co miesiąc czy co dwa miesiące po trzysta coś faktury, a potem przyszło rozliczenie dwa dwieście musiałem zapłacić, nie? Jakby byliśmy na to gotowi, te pieniądze były, natomiast no bez sensu, bez sensu tak robić, więc teraz na koniec miesiąca y, zawsze ten odczyt y, sobie podajemy, no i to już jest lepsze, no bo te faktury wtedy przychodzą na poziomie sześćset pięćdziesiąt złotych na przykład, nie?
Więc jakby te wszystkie koszty się, wszystkie koszty się rozkładają i to jest w porządku. Jeszcze pierwsza sprawa, no tak jakby teraz widzicie, ile przez dwanaście miesięcy tego gazu zużyliśmy. Trzeba powiedzieć, że to jest w ogóle dla tych, którzy są pierwszy raz, to jest sto pięćdziesiąt metrów dom parterowy. Mm, ocieplony trzydzieści centymetrów góra wełna, dwadzieścia styropian, grafit i podłoga jest też dwadzieścia centymetrów. Bez rekuperacji, okna takie tam standardowe, trzy szyby tam i w ogóle różne takie, yy, grawitacja. Co jeszcze z takich ważniejszych rzeczy? To chyba, to, to chyba tyle, nie? Yy, więc no takie jest, takie jest zużycie. Yy, wiem, znaczy liczę na to, że to zużycie w kolejnym roku powinno być mniejsze. Znaczy to już jest też ciepła woda i tak dalej, nie? Piec w ogóle jednofunkcyjny z zasobnikiem. Także myślę, że powinno to zużycie być mniejsze. Natomiast muszę Was przeprosić, bo wprowadziłem Was w błąd. W ostatnim filmie, kiedy liczyłem wszystkie koszty miesięczne i roczne utrzymania domu, spojrzałem tylko, przyznaję się bez bicia, spojrzałem tylko na jakby ostatnią fakturę, czy tam dwie ostatnie faktury, plus te rozliczenie szacunkowe, te duże, na dwa tam coś, nie? No i tam wyszło trzy tysiące z kawałkiem, ja tą kwotę podałem w tym filmie, ale zapomniałem, że przecież jeszcze niżej były te faktury mm, prognozowane i tam się uzbierało też trochę kasy, więc czekajcie, wyciągnę telefon, bo zrobiłem sobie aż zdjęcie. Więc bardzo przepraszam, ale w ostatnich dwunastu miesiącach, miesiącach woda i ogrzewanie w pierwszym sezonie wyszło nas, wyszło nas cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Czyli cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Mm, trzysta siedemdziesiąt sześć podzielone na dwanaście miesięcy to daje nam trzysta sześćdziesiąt cztery złote miesięcznie, jeżeli chodzi o ogrzewanie gazowe. No i co, moi drodzy? Gaz, słuchajcie, cena gazu chyba jest, stanęła, znaczy wróciła do poziomu sprzed wojny, tak mi się wydaje, tak wszystkie tam źródła i w ogóle mówią, że te ceny są, wróciły do tych takich normalnych w cudzysłowie. No a ceny energii niestety rosną i nie zapowiada się, żeby było lepiej. Ja jakby zawsze daleki byłem od tego, żeby się wykłócać, co jest lepsze, czy ogrzewanie na prąd, czy na gaz, czy tam na coś. Wielokrotnie, jak mnie pytaliście w komentarzach, ja też w filmach odpowiadałem wielokrotnie, że naprawdę teraz nie wiem co, w sensie w poprzednich filmach, że nie wiem, co bym zrobił, bo byłem też tak jak wszyscy, nie? Zmieszany tym, co się, co się dzieje i sobie myślałem, kurde, będę płacił sześć czy siedem tysięcy za gaz, pójdzie to wszystko do góry. No tragedia z tą wojną i z tymi cenami.
No ale tak się przewrotnie złożyło, że to wszystko się unormowało. Wszystkie te prognozy sceptyków ogrzewania gazowego się nie sprawdziły. I wszystko jest w zasadzie, słuchajcie, po staremu i to energia poszła tak do góry, że no jakby ci, co mają fotowoltaikę, to się nie martwią, ale na przykład różne, różne działalności padają ze względu na to, że płacą po dwa, trzy razy więcej za energię, więc to jest duży problem. Ja nigdy nie wyśmiewałem, tak jak tyle komentarzy przeczytałem, że o, tylko pompa, bez sensu gaz, nowy dom, co ty robisz, dlaczego, będzie drogo, zobaczysz, zakręcą kurek. No i to w ogóle się nie sprawdziło. Ja, ja taki nie byłem, nie, nie wyśmiewałem nikogo, <laughs> że ktoś ma pompę, albo cisnąłem, że ktoś ma pompę, ogrzewanie elektryczne, czy tam cokolwiek innego, tylko sobie spokojnie czekałem na, na rozwój sytuacji. Z jednej strony, tak jak mówię, no byłem troszeczkę przestraszony, a z drugiej miałem gdzieś taki wewnętrzny spokój, że hej, no to jest sprawdzone źródło, to jest gaz i jakby no nie powinno być tutaj żadnych problemów. No i póki co, póki co, póki co, to trzeba zaznaczyć, jest w porządku. I myślę, że taki rachunek w pierwszym sezonie na tam cztery czterysta to nie jest jakiś ogromny wynik, w tym bardziej, że dom no, duży nie jest, ale też nie jest mały. Yy, tak jak mówiłem, grzaliśmy po trzydzieści stopni na początku, żeby to wszystko ładnie powygrzewać, jak osuszacze chodziły i tak dalej. A teraz w domu mamy, utrzymujemy temperaturę dwadzieścia jeden i pół, dwadzieścia dwa z kawałkiem. W ogóle, no proszę bardzo, możecie zobaczyć. Nie wierzę, że mi telefon spadł. Możecie, o, teraz nawet jest więcej. dwadzieścia dwa przecinek siedem, wilgotność na poziomie trzydziestu czterech troszeczkę, e, troszeczkę spadła. I teraz wiele osób, znaczy wiele osób, były, są komentarze że, za-, zarzucające nam, że o, siedzimy w kożuchach, że siedzimy w bluzach. Ja teraz siedzę na przykład w bluzie, mimo że tam jest dwadzieścia dwa przecinek siedem stopnia. No i słuchajcie, jakby tak mi jest komfortowo, no tak siedzę. Mógłbym zdjąć teraz bluzę, mógłbym siedzieć na krótkim rękawku, ale ja lubię chodzić w bluzie, <laughs> więc chodzę po prostu w bluzie, no mimo że jest ciepło w domu. Nie powiecie mi, że dwadzieścia dwa przecinek siedem stopnia to jest, e, zimno. Oczywiście w, tam w biurze czy w, w sypialni mamy troszeczkę, troszeczkę mniej, no bo jakby w sypialni powinno być troszeczkę mniej, mi się przynajmniej śpi lepiej, jeżeli jest, y, troszeczkę chłodniej, ale gdzieś tam salon, łazienki, no to te dwadzieścia dwa z kawałkiem, y, staramy się, e, staramy się utrzymywać. Pytaliście też wielokrotnie, jak my ogrzejemy to, że tutaj jest wysoki sufit, zobaczcie, i no jak to ma się do ogrzewania. No tak się ma do ogrzewania, że ten rachunek chyba nie jest taki zły. No tak jak, tak jak Wam mówię, no jeszcze raz kłaniam się nisko i bardzo przepraszam za błędną informację w poprzednim materiale. Teraz naprawiam błędy i podaję faktycznie bez mojego błędu, jak to wygląda, albo że nie ma rekuperacji, odzysk i w nawietrzniki w oknach, albo jakiejś tam niskiej jakości, yy, drzwi.
No słuchajcie, nigdy w życiu, gdybym pozakładał te wszystkie rzeczy, innowacje różne i tak dalej, drogie rzeczy, jakieś testy, nie testy, to nigdy w życiu by mi się to po prostu nie zwróciło i moim zdaniem nie ma sensu przy takim normalnym domu. Ja nie mówię tam o, o domach za, za miliony, domach pasywnych, jeżeli ktoś ma jakąś zajawkę. Ja też nie mówię, że to jest złe. Jeżeli ktoś ma jakąś zajawkę, żeby takie rzeczy robić, chce być tam eko i w ogóle, no to spoko, ale większość ludzi buduje takie domy standardowe jak ja, jak zwykły Kowalski i jakby no nie wiem, takie jest moje zdanie, że nie ma sensu w ogóle wydawać nie wiadomo jakich pieniędzy i spuszczać się nad jakimiś współczynnikami tylko dlatego, żeby wydać x tysięcy więcej i zapłacić pięćdziesiąt złotych czy dwadzieścia złotych rachunków mniej. No, sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy co chcecie zrobić. To jakby ja nie powiem wam tego. Ja zawsze, zawsze odpowiadałem tak, yy, omijałem te odpowiedzi takie yy, dosadne. Yy, w sensie, no nie mogę wam powiedzieć, ja gość z internetu, nie mogę wam powiedzieć, jakie ogrzewanie, yy, jakie źródło ogrzewania wybrać albo co zamontować. To jest wasza decyzja. Jest wielu twórców internetowych, yy, budowlanych, z których wy musicie sobie wyciągnąć z każdego po trochu, od jednego więcej, od jednego mniej, albo od drugiego w ogóle nic i sami podjąć decyzję. Na tym polega dorosłe życie i na tym polega budowa, budowa domu. No i co, ostatni rok? W zasadzie to więcej niż ostatni rok, bo to była kwota jeszcze za grudzień poprzedniego roku. Czyli można powiedzieć, że trzynaście miesięcy z tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów sześciennych gazu. Nowy sezon, znaczy nowy sezon, nowy rok rozliczeniowy, dwieście metrów sześciennych za styczeń. Myślę, że to jest dobry wynik. I słuchajcie, mogę, tak mi się wydaje, że teraz jestem w stanie e, powiedzieć, że gaz jako źródło ciepła, jako ogrzewanie uważam za, mm, nie wiem czy najlepszy, to jest dobre określenie, najlepszy wybór w tym momencie. Ale najlepszy to też nie znaczy, że jest jakiś super innowacyjny, to nie znaczy, że jest jakiś, będzie super tani, tylko jakby ze wszystkiego po, trosz, po troszku zabrać i uważam, że gaz jest po prostu najlepszy. To może być określenie tego słowa najlepszy. Nie wiem, zinterpretujcie sobie jak chcecie. Nie wiem, czy jestem w stanie to, jestem w stanie to wyjaśnić. Mam wrażenie, że jest to pewne źródło. Mam wrażenie, że jest to stosunkowo tanie źródło, bezproblemowe, bezobsługowe i początkowa inwestycja też jest o wiele mniejsza niż na przykład pompa ciepła plus panele, bo teraz to już w ogóle ceny to jest tragedia, co tam się dzieje, nie? Także e, takie podsumowanie. Jeszcze raz, trzeci raz w tym filmie, oczywiście materiale. Przepraszam bardzo za mój błąd. trzy tysiące nieaktualne, cztery tysiące czterysta złotych. To jest aktualne, trzynaście miesięcy, pierwszy sezon. I tym akcentem kończymy. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli jesteście czegoś ciekawi, możecie podrzucać jakieś pomysły w komentarzach, o czym chcielibyście, żebyśmy nagrali. Nagramy. Tymczasem kłaniam się nisko. Do zobaczenia.